Jak to jest patrzeć na świat oczami kobiety? Posłuchaj. Świat widziany moimi oczami to kalejdoskop emocji, barw i odcieni, których nie sposób opisać słowami. To symfonia uczuć, od delikatnych nut radości po burzliwe akordy smutku. Każdy dzień jest nową melodią, a ja jestem dyrygentem tej orkiestry. Widzę piękno w drobnych gestach, w uśmiechu nieznajomego, w kropli rosy na płatku róży. Dostrzegam siłę w kobiecej solidarności, we wsparciu, jakie sobie nawzajem dajemy. Wierzę, że razem możemy przenosić góry. Ale widzę też smutek w oczach samotnych ludzi. Widzę niesprawiedliwość, która łamie serce. Czuję ból, gdy widzę cierpienie zwierząt, bezradność wobec okrucieństwa świata. Dlatego staram się żyć tak, by każdy mój dzień był cegiełką w budowaniu lepszego świata. Chcę, by moje słowa niosły nadzieję, by moje czyny inspirowały innych do dobra. Wierzę, że każdy z nas ma moc, by zmieniać świat na lepsze. Pamiętaj, jesteś wyjątkowa, jesteś wyjątkowy. Masz w sobie siłę, by realizować swoje marzenia. Nie bój się być sobą, nie bój się kochać, nie bój się żyć pełnią życia. Świat czeka na ciebie.